Proszę Państwa, co to jest upadłość konsumencka? Kto tak naprawdę może wziąć udział właśnie w takiej procedurze i dlaczego? O tym teraz będę rozmawiał z panią Kingą Wołowską, doradcą restrukturyzacyjnym. Witam serdecznie Pani Kingo.
Dzień dobry, witam.
Będziemy rozmawiać o dosyć trudnych sytuacjach dla ludzi, czyli o takich, w których oni po prostu są niewypłacalni. No i teraz, żeby rozpocząć jakoś tak i trafić do naszych widzów, powiedzmy, o kim tak naprawdę rozmawiamy. Bo do tej pory wiem, że upadłość jakby była przeznaczona i zarezerwowana dla przedsiębiorców, dla przedsiębiorstw. Natomiast od jakiegoś czasu upaść również mogą zwykli ludzie, tak?
Dokładnie tak. Od kilku lat rzeczywiście jest możliwość ogłoszenia upadłości osób fizycznych, które nie prowadzą działalności gospodarczej, to znaczy, mówiąc kolokwialnie, konsumentów. I kogo może dotyczyć taka sytuacja?
No właśnie.
Potencjalnie każdego, tak? Może to dotyczyć potencjalnie każdego, gdyż można sobie wyobrazić, że osoba, która bardzo dobrze zarabia, nagle popadnie w długi, straci pracę i straci możliwość bieżącego spłacania swoich zobowiązań, tak? To znaczy rachunków bieżących za media, kredytów, które pozaciągała, mając bardzo dobrą sytuację finansową, tak? Z drugiej strony bardzo często z dłużnikami, tak, którzy wszczynają procedurę upadłościową, są osoby schorowane, starsze, które otrzymują emeryturę bądź rentę, zasiłki, tak? I nie są w stanie po prostu spłacać i nie są również w stanie, mówiąc kolokwialnie, dorabiać, tak? To znaczy mają bardzo ograniczone możliwości zarobkowe.
Zarobkowanie. Mhm. Dobrze, to za chwileczkę porozmawiamy również o tym, w jaki sposób to zrobić, ale tak zastanawiam się, co powinno być sygnałem dla takiego um, obywatela naszego kraju, że um, powinien zwrócić się, nie wiem, czy do kancelarii, czy do sądu e, o ogłoszenie takiej upadłości.
Co powinno być sygnałem? No myślę, że...
No właśnie, jaka to suma na przykład powinna być, albo w jaki sposób do tego podejść, jak o tym myśleć?
Uh-huh.
Bo proszę sobie wyobrazić, że wiele osób no, rzeczywiście boryka się, boryka się z długami, ma problemy, nie wie, co z tym wszystkim zrobić i najczęściej jest tak, że, że ci ludzie nie wiedzą po prostu, że mogą w ten sposób no, troszeczkę ułatwić sobie życie.
Uh-huh. Wracając do przypadku osoby, która zarabiała sporo i nagle noga jej się powinęła, mówiąc zupełnie tak kolokwialnie, to może to być kwota kilkudziesięciu bądź kilkuset tysięcy złotych. Natomiast w przypadku osoby, e, która otrzymuje świadczenia emerytalne tudzież rentowe, to może być kwota nawet kilku, kilkunastu tysięcy złotych.
I co tak naprawdę daje upadłość konsumencka?
Upadłość konsumencka daje to, że po pierwsze, w momencie, kiedy jest ta upadłość ogłoszona, dłużnik nie musi już myśleć o wierzcach, no myśleć musi zawsze, tak? Ale, ale e, Nie musi się z nimi kontaktować, tak? Te wszystkie obowiązki w tym zakresie przejmuje od niego syndyk, co jest dużą ulgą taką psychiczną jakby dla tych osób, tak? Bo one już więcej nie muszą, nie są i nie powinny być nękane, mówiąc kolokwialnie, przez swoich wierzycieli, tak?
No właśnie, bo to jest tak, że później komornik wchodzi, wyciąga wszystkie pieniądze. Dajmy przykład emeryta. Co miesiąc wpływa na jego konto na przykład, nie wiem, dwa tysiące siedemset złotych. Tego długu tam pewnie ma z dwadzieścia tysięcy. To jest zupełnie jakby tylko przykład. No i rzeczywiście komornik siedzi mu na koncie i tak naprawdę ten emeryt nie ma za co żyć. Rozumiem, że to taki przykład może być, tak?
W pierwszym momencie może emeryt sobie pomyśleć, w momencie, kiedy jest jego upadłość ogłoszona, że nic się w jego przypadku nie zmieniło. Dlatego, że w momencie, kiedy wchodzi syndyk, tak, który jest wyznaczany przez sąd do prowadzenia upadłości danego dłużnika, on również zajmuje część emerytury, która jest określona. Jedna czwarta co do zasady emerytury jest zajmowana zarówno przed ogłoszeniem upadłości przez komornika, jak i po ogłoszeniu upadłości przez syndyka. Zasady są te same, tak? Natomiast w przypadku postępowania upadłościowego ten stan jest stanem, że tak powiem, zamkniętym, tak? To znaczy, jeżeli nie złożymy wniosku o ogłoszenie upadłości, to w przypadku takiego emeryta, nawet jeżeli jest jedna czwarta jego emerytury zajmowana, to często wystarcza to na pokrycie jedynie kosztów postępowania czy odsetek, a dług cały czas zamiast maleć rośnie, tak?
Rośnie, tak. Mhm.
I jest to właśnie źródło frustracji dla tych osób. Natomiast w momencie, kiedy one ogłoszą upadłość, to e, brani są pod uwagę ci wierzyciele, którzy są aktualni, że tak powiem, którzy, którzy mają wierzytelności w stosunku do upadłego na dzień ogłoszenia upadłości i oczywiście koszty postępowania, które narosły do tego czasu, również egzekucyjne, czyli komornicze. Natomiast jest to suma zobowiązań, która jest brana pod uwagę przy ustalaniu tak zwanego planu spłaty, tak?
Mhm, okej. Czyli to nie jest tak, jeśli dobrze rozumiem, że ogłaszamy upadłość i nic nas więcej nie interesuje, gdzieś te długi prze, przepadają, a nasi wierzyciele odchodzą z kwitkiem. Domyślam się, że tak nie jest.
No tak nie jest i to trzeba sobie powiedzieć jasno, dlatego że też są upadli, którzy przychodzą i jakby byli wprowadzeni w błąd, że w momencie, kiedy sąd ogłosi ich upadłość, to już ich problem nie występuje, znika.
Znika.
No nie, no cel postępowania jest taki, żeby z jednej strony oddłużyć tego dłużnika, ale z drugiej strony w miarę możliwości zaspokoić jego wierzycieli, w miarę możliwości majątkowych, finansowych, tak, i zdrowotnych danego dłużnika.
Czy taka upadłość jest określona na jakiś czas?
Jeżeli chodzi o samo postępowanie upadłościowe, to syndyk ma za zadanie po pierwsze ustalić rzeczywiście wierzycieli, którzy, którym przysługują wierzytelności. Te wierzytelności są zgłaszane przez wierzycieli. Co do zasady powinny być one zgłoszone w ciągu trzydziestu dni od ogłoszenia upadłości, tak? Natomiast jeżeli te wierzytelności zostaną zgłoszone później, to również jest taka możliwość, w tym jednakże przypadku wierzyciel musi zapłacić opłatę zryczałtowaną za tak zwane gapiostwo, tak? Za to, że złożył spóźniony wniosek o ogłoszenie upadłości, która no nie jest z jednej strony taka niska, bo wynosi ponad tysiąc sto złotych.
Mhm, dobrze, to jeszcze dopytam w takim razie, e, tym razem o wierzycieli, no bo oni są też stroną jakby całego tego postępowania.
Jasne.
E, Czy wierzyciele też są informowani o takim statusie naszego upadłego, tak? Czyli sąd, domyślam się i chciałbym potwierdzenia, że wszystkich wierzycieli też informuje o tym, że tu akurat pan Kowalski ogłosił upadłość i, że tak powiem, troszeczkę jest na preferencyjnych warunkach traktowany.
Mhm. Um, jeśli chodzi o wierzycieli, no to um, jakby dłużnik wskazuje wierzycieli, o których wie, tak? Jak, zgodnie z jego stanem wiedzy na dzień składania wniosku o ogłoszenie upadłości, on powinien wskazać wszystkich wierzycieli, wszystkie kwoty wierzytelności, które zna. Natomiast może się oczywiście okazać, że to nie są jego wszyscy wierzyciele. Znam takie sytuacje, gdzie upadli mieli po trzydziestu, czterdziestu wierzycieli, a co więcej ci wierzyciele się zmieniali, ponieważ poszczególne firmy sprzedawały pomiędzy sobą długi i wierzyciel, dłużnik już nawet nie wiedział, kto jest de facto jego wierzycielem, tak? Wiedza wierzycieli wynika po pierwsze z tego, że informacje zawarte w Krajowym Rejestrze Zadłużonych są publiczne, to znaczy o tym, kto jest dłużnikiem, wobec kogo otwarto postępowanie upadłościowe, tak? I każdy ma do tego dostęp. Natomiast oprócz tego, to nie sąd akurat, tylko syndyk wyznaczony w postępowaniu zawiadamia tych wierzycieli, o których się dowiedział z wniosku o ogłoszenie upadłości.
Wie.
Jeżeli w trakcie postępowania wyjdzie na jaw, że dłużnik ma jeszcze innych wierzycieli, również ci wierzyciele są sukcesywnie zawiadamiani.
Mhm. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że no ten nasz przysłowiowy emeryt rzeczywiście nie jest w stanie spłacić swoich długów i on ogłasza, znaczy nie ogłasza, tylko sąd ogłasza upadłość, tak? Natomiast ten emeryt ma mieszkanie, ma samochód, ma różne inne dobra, które no co, może sprzedać i w jakiś sposób zaspokoić tych wierzycieli, czy można, czy na przykład sąd może jakby zdecydować o tym, żeby ten emeryt sprzedał swoje mieszkanie i w ten sposób spłacił długi, czy na przykład to jest rzecz nienaruszalna, taka, której, której sąd nie zdecyduje się w, ta, w, w całym procesie na to, żeby jakby skłonić tego emeryta do sprzedania mieszkania i zadośćuczynienia właśnie tym wierzycielom? Jak to działa?
Mhm. Jeśli chodzi o cele postępowania, to tak jak mówiłam, jednym z celów głównych postępowania upadłościowego jest możliwe, możliwie jak najszersze, jak najpełniejsze zaspokojenie wierzycieli. Co oznacza, że cały majątek dłużnika zostaje zajęty przez syndyka masy upadłości z momentem ogłoszenia upadłości i on tym za majątkiem zarządza od tej pory. W sytuacji, kiedy upadły, czy to emeryt, czy, czy po prostu osoba pracująca na przykład, posiadają jakiś majątek, to syndyk co do zasady ma obowiązek ten majątek zbyć po możliwie najkorzystniejszej cenie, aby w miarę możliwości w jak najpełniejszym zakresie zaspokoić wierzycieli, tak? Także w przypadku no, samochodu, tak, który, który znajduje się w posiadaniu e, upadłego, e, syndyk jest zobowiązany zastanowić się, w jaki sposób upłynnić ten majątek. Mówi się upłynnić, tak? To znaczy no, zbyć zazwyczaj, tak? To oznacza, że, że zamieszczane są odpowiednie ogłoszenia na stronach i syndyk podejmuje działania w celu zbycia tego majątku. I to co do zasady syndyk decyduje, w jaki sposób e, likwidacja, to się nazywa, e, składników masy upadłości przebiega.
W takim razie co my musimy zrobić, żeby ogłosić upadłość? Tak jak mówiłaś, upadłość zasądza sąd, czyli jakie, jakie powinniśmy kroki poczynić na samym początku, jeśli już wiemy, że nie poradzimy sobie z tym długiem nigdy?
Mhm. No w pierwszej chwili musimy chyba siąść przed lustrem i się zastanowić i powiedzieć sobie, w jakiej sytuacji się znajdujemy, tak? To znaczy, no, przede wszystkim powinniśmy odnaleźć wszelkie dokumenty, jakie posiadamy, z których wynikają nasze długi, tak? Niestety często się tak zdarza, że dłużnicy unikają trochę, chowają głowę w piasek i nie bardzo chcą te dokumenty widzieć, tak? I potem jest problem z tym, żeby ustalić grono wierzycieli tego dłużnika, tak? Natomiast no, trzeba to zrobić w miarę najpełniejszy sposób, czyli przygotować jakieś umowy kredytowe, czy, czy wyroki, z których wynikają, czy nakazy zapłaty, z których wynikają zobowiązania, tudzież postanowienia komornika, z których wynika, jakie, jakie wierzytelności są egzekwowane. Również trzeba przedstawić swoją sytuację majątkową, to znaczy trzeba złożyć oświadczenie o tym, co się posiada, tutaj właśnie czy ma się jakiś samochód, mieszkanie i tak dalej, czy inne wartościowe składniki majątkowe, może to być biżuteria, drogi zegarek, tak, hulajnoga elektryczna, tak, o tych elementach powinno się poinformować również we wniosku o ogłoszeniu upadłości. Należy również zastanowić się nad tym, <clears throat> jakie mamy możliwości zarobkowe oraz jakie są nasze bieżące zobowiązania. Trzeba też zrobić listę stałych bieżących wydatków ponoszonych w gospodarstwie, tak, w którym zamieszkuje, tak, czy, czy to nie dotyczy, funkcjonuje dany upadły, tak, to znaczy <clears throat> jakie opłaty on na bieżąco musi ponosić, zarówno opłaty dotyczące mediów, dotyczące zamieszkania, czynsz,
Funkcjonujemy, tak. Za mieszkanie i, i, i te wszystkie rzeczy, tak. Za telefon, za, za wiele innych rzeczy.
za, za odzież, za wyżywienie też trzeba się zastanowić, jaka to jest kwota, która jest miesięcznie ponoszona, za leki, tak?
Mhm. Mhm. No tak.
Również należy sąd poinformować o tym, jaki jest stan zdrowia.
Może zakończmy ten odcinek w ten sposób, że żeby przygotować się właśnie do jakby ogłoszenia upadłości konsumenckiej, no mamy kilka rzeczywiście takich obowiązków. Przed chwileczką powiedziałaś, jakby musimy policzyć wszystko, co tak naprawdę mamy, ile jesteśmy w stanie spłacić kredytów, które zaciągnęliśmy, a ile nie. I teraz jeszcze na, na sam koniec chciał...
Nawet tutaj akurat tylko sprostuję, przepraszam, nie musimy liczyć, ile, ile, ile jesteśmy w stanie spłacić, tylko musimy przedstawić naszą bieżącą sytuację, tak?
Mhm. Tak. Mhm. Naszą sytuację.
To znaczy, jakie są nasze zobowiązania, o których wiemy i jakie są versus, tak, jakie są nasze koszty, wydatki codzienne.
Mhm. Mhm. Okej, dobrze.
Mhm.
Czyli podsumujmy może dzisiejszą rozmowę. Domyślam się, że ogłoszenie upadłości konsumenckiej ma temu konsumentowi dać troszeczkę oddechu. Na jaki czas?
De facto na stałe, tak? Natomiast trzeba mieć na uwadze, że w trakcie trwania postępowania upadłościowego nie kończą się jeszcze obowiązki dłużnika upadłego, ponieważ w trakcie tego postępowania on ma obowiązek współpracować z syndykiem, tak? Zaś w momencie, kiedy zostanie ustalony plan spłaty, już na zakończenie tego postępowania upadłościowego, kolejnym obowiązkiem w kolejnej fazie, że tak powiem, kiedy już syndyk nie występuje, jest wykonanie tego planu spłaty. Mhm. I po efektywnym wykonaniu tego planu spłaty dopiero następuje umorzenie wszelkich zobowiązań, które nie zostały spłacone w ramach realizacji planu spłaty.
Czyli rozumiem z tego wszystkiego, że taki upadły konsument w tym czasie ile może, tyle spłaca, natomiast cała reszta tej sumy jest po prostu umarzana. To jeszcze zapytam o jedną rzecz, o jedną rzecz. W takim razie, co z wierzycielami? Oni zostaną niezaspokojeni.
To zależy. Zdarzają się takie postępowania upadłościowe, gdzie okazuje się, że dłużnicy są w stanie zaspokoić wierzycieli w stu procentach. Z czego to wynika? No być może z braku jakby e, e, gospodarności do tej pory, a okazuje się, że w trakcie postępowania udaje się w pełni zaspokoić wierzycieli. Nie jest to może zbyt częsta sytuacja, ale ma to miejsce. Natomiast rzeczywiście często zdarza się tak, że wierzyciele nie są w całości zaspokojeni, tylko w jakiejś części, która zależy, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, od tego, jakie są możliwości zarobkowe danego dłużnika i na jaki czas zostanie plan spłaty ustalony, tak?
No właśnie, bo to, bo jednak w życiu różnie się dzieje. Raz nie mamy pieniędzy, później okazuje się, że rzeczywiście jakiś dobry projekt rozpoczęliśmy, zaczynamy zarabiać i jesteśmy w stanie rzeczywiście te długi oddać. Bardzo serdecznie dziękuję E, Moim Państwa gościem była pani Kinga Wołowska, doradca restrukturyzacyjny, a szczegóły na temat e, oczywiście upadłości konsumenckiej, w jaki sposób podejść w ogóle do tego procesu już w następnym odcinku. Do zobaczenia.